Dzień dobry, witam Państwa w studiu Olsztyn.com.pl. Ja nazywam się Krzysztof Brągiel, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Robert Tokarski, czyli jeszcze do niedawna dyrektor Centrum Kulturalno-Bibliotecznego w Barczewie. Dzień dobry, panie Robercie.
Witam, witam pana redaktora, witam państwa bardzo serdecznie.
Powiedziałem do niedawna, chociaż to już trochę czasu minęło. 8 sierpnia ubiegłego roku został pan odwołany ze stanowiska. Zanim porozmawiamy o tym odwołaniu i tej całej takim sporze, który się toczy między panem a włodarzami Barczewa, porozmawiajmy może na początku, czym jest w ogóle Centrum Kulturalno-Biblioteczne, czym się zajmuje, co to za instytucja?
Centrum Kulturalno-Biblioteczne w Barczewie to instytucja, która zajmuje się ogólnie rozumianą kulturą, promocją kultury i różnymi gałęziami tej kultury. Jest to instytucja, która oprócz tego, że prowadzi zajęcia w różnych pracowniach, zajęcia związane z kulturą, to również organizuje różnego rodzaju działania, koncerty, eventy, które są organizowane na terenie miasta i gminy Barczewo.
Jak długo pan tam szefował?
Od 2 maja 2016 roku, po konkursie, który wygrałem, zostałem dyrektorem Centrum Kulturalno-Bibliotecznego do sierpnia ubiegłego roku.
A wcześniej czym pan się zajmował? Miał pan związki właśnie z kulturą, z tym światem, nie wiem, literackim, bibliotecznym?
Wcześniej przez 8 lat byłem dyrektorem Biskupieckiego Domu Kultury, a zanim zostałem dyrektorem Biskupieckiego Domu Kultury, pracowałem w Biskupieckim Domu Kultury, pracowałem w Szkole Muzycznej w Działdowie, bo z wykształcenia jestem muzykiem, ukończyłem Akademię Muzyczną na Wydziale Instrumentalnym u profesora Marka Schillera. Moja specjalność to klarnet, jestem klarnecistą z wykształcenia.
Przez te 8 lat w Barczewie, z tych różnych wydarzeń, które były organizowane, jest pan z czegoś szczególnie albo dumny, albo coś szczególnie pan zapamiętał?
Tak, takich momentów, które pozostały w mojej pamięci, jest mnóstwo. Począwszy od imprez, nowych imprez, które pojawiły się w kalendarzu imprez Centrum Kulturalno-Bibliotecznego poprzez bardzo generalny remont i przebudowę Centrum Kulturalno-Bibliotecznego. Podczas mojej kadencji zarządzaliśmy również Skarbcem Kultury Europejskiej. Mnóstwo koncertów, mnóstwo przedstawień teatralnych i różnego rodzaju inicjatyw, które tam się odbyły.
Oprócz tego zarządzałem amfiteatrem miejskim i Muzeum Feliksa Nowowiejskiego.
Wrócę na chwilę do tego klarnetu, trochę zainteresował mnie ten temat. Pan jest tylko z wykształcenia tym klarnetistą, czy też cały czas gra, jest pan aktywny, występuje może?
Tak, cały czas aktywnie pracuję, z tym, że teraz może mniej na klarnecie, więcej na saksofonach, gram na saksofonie sopranowym i altowym. No i oprócz tego bardzo często występuję jako basista, często basista sesyjny, jako zastępstwo. Dobrze czytam nuty i w związku z tym szybko uczę się materiału, nie mam z tym problemu, także.
A dlaczego akurat klarnet? To był taki pana wybór? Po prostu zawsze chciał pan instrument jakoś poznać, czy po prostu los tak chciał, trochę przypadek zdecydował?
Powiem Państwu, że moja kariera rozpoczęła się od skrzypiec. Jako dziewięcioletni chłopiec poszedłem do szkoły muzycznej w Olsztynie, do szkoły muzycznej pierwszego stopnia. Jednak chyba bardziej była mi piłka nożna w głowie i inne uciechy związane z tym wiekiem. Natomiast skrzypce nie do końca mi pasowały i w pewnym momencie kolega mówi: Robert, a może klarnet? I wtedy dzięki również wsparciu nauczycieli szkoły muzycznej miałem taką możliwość, że przeniosłem się ze skrzypiec na klarnet i tak to się rozpoczęło i do tej pory trwa, czyli no praktycznie całe życie jestem związany z tym instrumentem.
To jest trudniejszy instrument niż skrzypce? Jakby pan mógł zestawić na takim piramidzie instrumentów, na których trudno się nauczyć grać, to klarnet byłby raczej wysoko czy niżej?
Tak, pytanie, które często słyszę, który instrument jest trudniejszy? Drodzy Państwo, nie ma łatwych instrumentów. Są elementy, które mogą przyjść łatwiej, elementy, które mogą przyjść trudniej, ale ogólnie patrząc na to globalnie, nie ma łatwych instrumentów. Wszystkie instrumenty mają swoje problemy, większe, mniejsze i tutaj nad tym trzeba bardzo intensywnie, systematycznie pracować.
Mhm. To można powiedzieć, że zakończyliśmy właśnie tą przyjemniejszą część rozmowy o pasjach, o muzyce, o Centrum Kulturalno-Bibliotecznym. Zmieniła się władza na początku poprzedniego roku, wybory samorządowe. 8 sierpnia otrzymał pan odwołanie ze stanowiska dyrektora CKB w Barczewie. Jak pan to przyjął? To było dla pana zaskoczenie? Jak pan to odebrał?
W ogóle muszę Państwu powiedzieć, że z tym odwołaniem była bardzo ciekawa sytuacja, bo nie ja przyjąłem to odwołanie, tylko list polecony odebrała moja żona. Pierwszy raz, nigdy tak nie było. Nie wiem, jak to się stało, że akurat w tym momencie przedstawiciel Poczty Polskiej osobiście do moich drzwi przyniósł ten list, bo zwykle otrzymywaliśmy awizo. Także tu już bardzo mocno byłem zaskoczony tym, dlaczego akurat teraz. No ale z biegiem czasu zaczęły mi się klocki układać. Ktoś musiał na to wpłynąć, żeby koniecznie otrzymał ten list polecony. Zresztą ja się nie broniłem przed tym, żeby ten list odebrać, bo od samego początku deklarowałem, że jeśli burmistrz Maciejewski nie wygra wyborów, moja kariera w Barczewie również się zakończy. Nie wyobrażałem sobie współpracy z innym burmistrzem, tym bardziej, że jakby przez 8 lat pracy w Barczewie poznałem osoby, które działają blisko samorządu, które są związane z samorządem. Wiedziałem, co potrafią, na co je stać, jakie mają pojęcie ogólnie o działaniu takiej instytucji jak Centrum Kulturalno-Biblioteczne. No i w momencie, jak się okazało, że burmistrz Maciejewski nie wygrał tych wyborów, no ja również deklarowałem głośno i w mediach społecznościowych, że nie wyobrażam sobie tej współpracy. Złożyło się również tak, że no, praca w kulturze jest pracą trudną nie tylko merytorycznie, ale i psychicznie. Bardzo źle to zniosłem. No i musiałem podjąć leczenie. Bardzo źle to zniosłem, te wszystkie sytuacje, które zaczęły się dziać. Tę kampanię wyborczą, która przebiegła w taki, a nie inny sposób, gdzie pamiętamy te różne zagrywki, cudzysłów tutaj proszę postawić, jak to wyglądało, jak media społecznościowe żyły tymi wyborami, ile negatywnych sygnałów można było przeczytać, odczuć. I wypowiedzenie umowy otrzymałem, będąc na zwolnieniu lekarskim, tak w ogóle.
Ale z tego, co pan mówi, to pan jakby, nie powiem, że chciał, ale bardzo się spodziewał tego odwołania. Nie było to dla pana zaskoczeniem. Nawet pan jakby czuł się człowiekiem związanym z byłym burmistrzem, przyszedł nowy burmistrz Grzegorz Matłoka. I jak rozumiem, no pan się spodziewał tego, że tak może być.
Wie pan, to jest polityka. Trzeba spodziewać się wszystkiego. Nie można być naiwnym i, że tak powiem, łatwowiernym. Trzeba przewidywać różne sytuacje, a w polityce trzeba spodziewać się wszystkiego. Także ja również brałem pod uwagę różne rozwiązania i jednym z tych rozwiązań, no, deklarowałem, że jeśli pan Maciejewski nie wygra wyborów, no to moja kariera dyrektora raczej się zakończy.
Czyli nie powinien pan odczuwać żalu generalnie, bo pan się spodziewał tego.
Nie, i broń Boże, nie odczuwam żalu, że nie jestem dyrektorem. Obecnie mam bardzo dobrą pracę, realizuję się i muzycznie, i nie tylko muzycznie. Także moja droga w tej chwili jest drogą bardzo fajną. Natomiast niepokoi mnie to, co w ogóle się dzieje w tej chwili w Barczewie, bo jednak 8 lat tam spędziłem. Na jakość Centrum Kulturalno-Bibliotecznego pracowałem przez 8 lat. Praca dyrektora takiej placówki to nie jest praca 8 godzin dziennie. Dyrektorem jest się 24 godziny na dobę. Nie miałem zastępców, nie miałem osób, z którymi dzieliłem się moją odpowiedzialnością. Odpowiadałem tam sam za wszystko. Oczywiście bardzo merytoryczni pracownicy wspierali mnie w tym bardzo. Plany działań, plany imprez, organizacja imprez. Oczywiście tutaj mogłem zawsze na pracowników liczyć, jednak finalnie odpowiedzialność spoczywa zawsze na dyrektorze, tak? Stąd też jest to bardzo trudna funkcja. Po ponad 16 latach bycia dyrektorem instytucji kultury pomyślałem sobie, że no chyba coś trzeba w tym życiu zmienić. No i myślę, że zmieniłem, bo ukończyłem studia psychologiczne, ukończyłem psychologię dzieci i młodzieży, obecnie kończę studia magisterskie z psychologii, także bardzo dobrze w tym temacie się odnajduję i jest mi z tym dobrze. To jest taka nowa droga, którą teraz kroczę. I myślę, że w połączeniu z muzyką to będzie coś takiego, co da mi dużo siły i dużo motywacji do dalszej pracy.
Mhm. Ale ta decyzja Grzegorza Matłoki no, wywołała taki jakby efekt domina. Jesteście teraz, można powiedzieć, w sporze. Burmistrz Grzegorz Matłoka uzasadniał odwołanie nieprawidłowościami, które miały występować w Centrum Kulturalno-Bibliotecznym. Zlecono audyt, który wykazał m.in., że długo nie funkcjonował Biuletyn Informacji Publicznej. Jak pan się do tych zarzutów, do tego uzasadnienia, do tych argumentów odnosi?
Zacznę od tego, że ja obecnemu burmistrzowi dwa razy sygnalizowałem, że chcę odejść za porozumieniem stron. Wysyłałem do obecnego burmistrza SMS-y, ponieważ telefonów nie odbierał ode mnie, więc wysłałem dwa SMS-y. Oprócz tego Poprosiłem prawnika, który do tej pory współpracuje z Centrum Kulturalno-Bibliotecznym, aby przedstawił moje stanowisko w tej sprawie, że chcę po prostu odejść za porozumieniem stron. Jednak żadnej informacji zwrotnej nie otrzymałem w tym temacie. Natomiast w odpowiedzi otrzymałem działania właśnie w postaci quasi-audytu, bo ciężko to nazwać audytem. Tutaj kilka sprostowań. Po pierwsze, quasi-audyt rozpoczął się w trakcie, kiedy ja byłem na zwolnieniu lekarskim. Po drugie, w momencie, kiedy, oczywiście mówię tutaj o mojej subiektywnej ocenie, w momencie, kiedy pierwszy audyt nie przyniósł odpowiednich efektów w postaci argumentów, żeby mnie dyscyplinarnie odwołać, zarządzono rozszerzenie audytu. Po rozszerzeniu audytu, czy już nawet w trakcie tego rozszerzenia audytu, zatrudniono kancelarię prawną, która wspierała ten pierwszy audyt, czyli audytowała audyt, co jest totalnym kuriozum. Pierwszy raz coś takiego widzę, żeby firma zewnętrzna jeszcze audytowała audyt w celu, żeby znaleźć haki na byłego dyrektora. No i tutaj odniosę się do BIP-u, o którym pan wspomniał. W sprawie BIP-u również był prowadzony audyt. Czyli tych audytów, tak na dobrą sprawę, można powiedzieć, że były 4. Po 4 audytach sąd administracyjny, wojewódzki sąd administracyjny w całości odrzucił decyzję burmistrza.
Tak, i po tym jak odrzucił, pan pojawił się w pracy w Centrum Kulturalno-Bibliotecznym.
Tak, dlaczego się pojawiłem? Z tego względu, że mój radca prawny i nie tylko mój, bo konsultowałem to nie tylko z moim prawnikiem, zalecili mi, żebym pojawił się w pracy, bo powinienem pokazać, że jestem gotowy do pracy, co dawało możliwość po raz kolejny odniesienia się do całej sytuacji dla pana burmistrza, który mógłby na przykład wtedy no, po raz kolejny podjąć ze mną jakąś rozmowę, jakiś dialog. Ja cały czas jestem gotowy do tego dialogu. Jednak żadnego sygnału z Urzędu Miasta nie otrzymałem, natomiast pełniący obowiązki dyrektora Piotr Mostek wyprosił mnie z pomieszczeń Centrum Kulturalno-Bibliotecznego. No i ja wtedy Gościłem przez ładnych kilka dni na korytarzu Centrum Kulturalno-Bibliotecznego właśnie w tym celu, żeby pokazać, że jestem gotowy do pracy. Bo przecież pamiętajmy, drodzy Państwo, decyzja burmistrza została uchylona, odsunięta, została uznana za nieważną. Czyli w związku z tym jakby powinienem wrócić na stanowisko.
Znaczy tutaj Grzegorz Matłoka miał inne zdanie, przedstawiał opinię Kancelarii Prawnej, która stwierdziła, że to była decyzja administracyjna, natomiast kwestię zatrudnienia będzie rozstrzygał już sąd pracy, natomiast powiedział też, że to jest nieprawomocne i będzie się od tego odwoływał. Prawdopodobnie taka była sugestia ze strony prawników, że tak powinien zrobić do Naczelnego Sądu Administracyjnego. To na jakim etapie teraz jest ten spór między wami?
Ogólnie tutaj, jeśli chodzi o tę sytuację, co się zmieniło? W związku z tym, że skierowaliśmy również całą sprawę do sądu pracy, w której stroną już nie jest pan Grzegorz Matłoka, burmistrz Barczewa, a można powiedzieć, że tutaj scedował odpowiedzialność na Centrum Kulturalno-Biblioteczne, bo stroną tutaj będzie Centrum Kulturalno-Biblioteczne, a nie Urząd Miasta. Zaproponowaliśmy mediację. Mediacja odbyła się jedna. Z drugiej mediacji już Centrum Kulturalno-Biblioteczne zrezygnowało, a w związku z tym spotkamy się w sądzie pracy. Także jak pan redaktor widzi i państwo oglądający, że tej dobrej woli z mojej strony cały czas jest bardzo dużo. Chcę się porozumieć chociażby dlatego, żeby nie generować kosztów, bo mieszkańcy Barczewa, gminy Barczewo powinni być świadomi tego, że im dłużej ta sprawa trwa, im więcej audytów, im więcej kontroli, tym większe koszta gmina poniesie. Już w tej chwili no, to są nie dziesiątki, ale myślę, że w tej chwili to już są setki tysięcy, które gmina poniosła tylko po to, żeby odwołać Tokarskiego dyscyplinarnie.
Setki tysięcy złotych?
Tak.
Skąd takie wyliczenie?
Proszę zerknąć na rachunki, które gmina płaciła chociażby za zatrudnienie kancelarii prawnej. Przecież pierwszy audyt nie jest audytem, który również się odbył za darmo. Drugi audyt, rozszerzenie audytu, trzeci audyt kancelarii prawnej, czwarty audyt o zwiększenie dofinansowania na czwarty audyt już prosił obecny dyrektor, pełniący obowiązki dyrektora Centrum Kulturalno-Bibliotecznego Piotr Mostek. Także, szanowni państwo, mało tego, jeśli teraz z tej kasacji nic nie wyjdzie, czyli NSA podtrzyma wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, przecież oczywistym jest, że ja zwrócę się w kolejnym etapie o odszkodowanie za to wszystko. To również będą koszty i niemałe.
Jeżeli chodzi o sąd pracy, to czego pan oczekuje teraz? Zadośćuczynienia? Bo rozumiem, że nie powrotu na funkcję.
Wie pan, nie. Ja już to niejednokrotnie mówiłem, że nie interesuje mnie w ogóle powrót do pracy, bo nie wyobrażam sobie współpracy z obecnym burmistrzem i z obecnym samorządem. Myślę, że to by było bardzo złe, bo nie będzie tego flow, które jest potrzebne, tak jak w poprzedniej kadencji za burmistrza Maciejewskiego naprawdę Centrum Kulturalno-Biblioteczne kwitło. Obecnie sytuacja wygląda w ten sposób, że zapowiadane były wielkie zmiany, wielkie nowe imprezy i tak dalej. Do czego to się ograniczyło? Do tego, że obecny dyrektor zwrócił się do pracowników, żeby zajęcia, które się odbywały, nazwać inaczej. Z nowych imprez na razie, a już ładnych parę miesięcy minęło, no na razie nic nie widać. Mało tego, nie dość, że te działania absolutnie nie uległy zmianie, a w mojej ocenie wręcz pogorszeniu, zwalniani są bardzo merytoryczni pracownicy Centrum Kulturalno-Bibliotecznego. Pani, która zakładała pracownię ceramiczną, prowadziła pracownię ceramiczną, setki uczestników tych zajęć, którzy co tydzień przychodzili do niej na zajęcia, intensywnie pracowali i tak dalej. Co się okazuje, że rozwiązana jest umowa z tą panią, bo likwidowane jest jej stanowisko.
To może zostanie przeniesiona do innego działu.
Nie, już jest w trakcie wypowiedzenia. Mało tego, już do jej pracowni została zatrudniona pani z Olsztyna, która będzie dojeżdżała, ale jak to cwanie sobie kierujący placówką wymyślili, nie będzie na etacie, ale będzie tam funkcjonowała jako instruktor, który będzie wystawiał rachunki za swoją działalność. No w mojej ocenie jest to no, po pierwsze nie w porządku wobec wieloletniego pracownika, który cierpi tylko dlatego, że poprzedni burmistrz przegrał, no i była zwolennikiem byłego dyrektora Centrum Kulturalno-Bibliotecznego. Oczywiście tych zwolenników jest więcej, z tym, że w tej chwili pracownicy centrum, mieszkańcy miasta Barczewa są po prostu zastraszeni. Są po prostu Pokazuje im się, że jeśli nie będą mówili, myśleli podobnie jak władza w Barczewie, zostaną za to ukarani, co w mojej ocenie jest karygodne. W mojej ocenie jest krzywdzące dla mieszkańców miasta i gminy Barczewo. To jest ośrodek, który bardzo prężnie się za poprzedniej kadencji rozwijał pod każdym względem. Barczewo z szarego miasta zrobiło się pięknym, malowniczym miasteczkiem, gdzie inwestowano mnóstwo pieniędzy, gdzie świetnie rozwijała się kultura, sztuka, kreatywnie można było pracować. Burmistrz nie stawiał żadnych barier nikomu. W tej chwili, jak tylko człowiek się odrobinę wychyli, już jest za to ukarany. W bardzo złym kierunku to wszystko zmierza.
No, z tego, co pan opowiada, tutaj Barczewo nam się jawi trochę jako taka Białoruś, że musisz być za władzą albo cię strącimy ze stołka. To, czy te decyzje są dobre, czy są właściwe, to pewnie rozstrzygną wyborcy podczas następnych wyborów za te 4 lata. Natomiast jeżeli chodzi o pana sprawę, na jakim ona jest etapie, kiedy będzie jakaś rozprawa, kiedy możemy tutaj się oczekiwać jakichś decyzji konkretnych?
Szanowni Państwo, 5 marca jest wyznaczony termin pierwszej rozprawy w sądzie pracy. Będą przesłuchiwani świadkowie, ja będę również przesłuchiwany. Tak jak powiedziałem wcześniej, nie oczekuję i nie zamierzam i nie mam ochoty wracać do pracy do Barczewa. Tym bardziej, że tak jak już wcześniej powiedziałem, już, że tak powiem kolokwialnie, te klocki już sobie poukładałem. Mam bardzo dobrą pracę, jednak związany byłem przez wiele lat z Barczewem. Jestem związany emocjonalnie z tymi ludźmi, z pracownikami, z mieszkańcami. I to, co się dzieje, po prostu uważam, że jest krzywdzące. Nie służy rozwojowi tego miasta i tej gminy. Stąd też nie poddaję się, dlatego też staram się być aktywny, bo ja mieszkam w Biskupcu. Nie jestem mieszkańcem gminy i mam wrażenie, że to też daje mi taką możliwość, że bez konsekwencji mogę wypowiedzieć się i mogę być również takim głosem mieszkańców, którzy do mnie piszą informacje na Messengerze, na WhatsAppie. Cały czas mam informacje od mieszkańców, którzy piszą, że się boją cokolwiek powiedzieć, ale jeśli ja coś zasygnalizuję, to będą mi wdzięczni.
I myślę, że dlatego też zdecydowałem się na tę rozmowę, bo to jest bardzo ważne, że w moim przypadku, dla mnie to jest bardzo ważne, żeby się nie poddać w tej sytuacji, żeby ludzie mieli prawo wiedzieć, dlaczego obecny dyrektor zdecydował się na przykład na stworzenie nowego stanowiska wicedyrektora Domu Kultury. Dlaczego powołał kierownika biblioteki? Przecież wcześniej ja przejąłem obowiązki kierownika biblioteki, za co nie miałem żadnego dodatku funkcyjnego. Niepotrzebny był mi wicedyrektor, bo ja po prostu realizowałem wszystkie zadania Centrum Kulturalno-Bibliotecznego. I teraz może mieszkańcy niech się zastanowią, czy naprawdę potrzebny jest ten wicedyrektor i kierownik, czy naprawdę Centrum Kulturalno-Biblioteczne nie poradzi sobie bez tych dodatkowych stanowisk, czy stać miasto na to, żeby dodatkowo finansować wicedyrektora i kierownika, czy czasem to nie jest na przykład, oczywiście jeszcze raz podkreślam, to jest moja subiektywna ocena, czy to nie jest spłata wyborczych, przedwyborczych i powyborczych działań? A jeśli nie jest to spłata, to czy to nie świadczy o braku kompetencji obecnego dyrektora, że musi wspierać się dodatkowymi stanowiskami, które generują koszty przecież? Stać Barczewo na to? Odpowiedzmy sobie na te pytania. Postawmy te pytania burmistrzowi na sesji.
No, najlepiej by było, jakby pan burmistrz się odniósł do tych wszelkich tematów, które pan tutaj nam opowiedział. Ja tak na koniec jeszcze tylko dodam, zwrócę się do słuchaczy, do naszych widzów, że zwróciliśmy się do Urzędu Gminy w Barczewie z prośbą o informację, jak wygląda sprawa skargi kasacyjnej do Naczelnego Sądu Administracyjnego właśnie w sprawie pana Roberta, jak wygląda konflikt na poziomie sądu pracy. Na razie nie otrzymaliśmy odpowiedzi. Też myślę, że warto podkreślić, że wielokrotnie zapraszaliśmy pana Grzegorza Matłokę do nas do studia, ale też jakby napotykamy na taki opór. Panie Grzegorzu, więcej może odwagi, zachęcamy, zapraszamy, żeby pan nas odwiedził i mógł się zmierzyć też między innymi z tymi zarzutami, które pojawiły się dzisiaj tutaj u nas w studiu. Dziękuję panu bardzo za rozmowę i za wizytę w naszym studiu.
Ja również dziękuję panu, dziękuję państwu i trzymam za Barczewian kciuki.
Dziękuję państwu za uwagę i zapraszam na kolejne rozmowy do studia olsztyn.com.pl.